Cześć wszystkim, jestem Marta i zabiorę Was dziś na niezapomnianą wycieczkę po magicznej Teneryfie. Przygotujcie się na przygodę pełną niesamowitych krajobrazów i niezapomnianych chwil. Zaczynamy naszą podróż w La Laguna, historycznym mieście pełnym kolorowych kamienic i urokliwych kawiarenek. To idealne miejsce na poranną kawę i chwilę relaksu przed dalszym zwiedzaniem. Teraz czas na coś naprawdę spektakularnego – wulkan Teide. Wspinaczka na jego szczyt to wyzwanie, ale widok z góry jest absolutnie tego wart. Czujecie tę wolność i przestrzeń? Po aktywnym poranku relaksujemy się na Playa de las Teresitas. Złoty piasek i turkusowa woda sprawiają, że to miejsce jest idealne na chwilę wytchnienia. Czyż nie jest pięknie? Czas na ochłodę w naturalnych basenach Garachico. To prawdziwa perełka Teneryfy, gdzie natura i ocean stworzyły idealne miejsce do kąpieli. Odważysz się zanurzyć? Na zakończenie dnia podziwiamy zachód słońca z klifów Los Gigantes. Te majestatyczne skały zapierają dech w piersiach. To idealny moment, aby zatrzymać się na chwilę i podziwiać piękno natury. Mam nadzieję, że podobała Wam się ta szybka wycieczka po Teneryfie. Jeśli tak, polubcie tę rolkę. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie.